Dziś robimy pyszną szakszukę z pomidorów, papryki i jajek. Prosto, aromatycznie i sycąco. Dodaję też odrobinę kminu rzymskiego, bo idealnie podkręca smak pomidorów. A więc zaczynamy. Najpierw obieramy cebulę, myjemy i kroimy w kostkę. Następnie umytą paprykę kroimy na pół, usuwamy środek. Paprykę kroimy w paseczki, a następnie w drobną kostkę. Umytą papryczkę chili kroimy w plasterki. Ja używam pół papryczki. Następnie obrany i umyty czosnek drobno siekamy. Wszystko mamy gotowe, więc rozgrzewamy na patelni oliwę z oliwek. Wrzucamy cebulę na patelnię i podsmażamy 2 minuty. Po tym czasie dodajemy 1/3 łyżeczki kminu rzymskiego, mieszamy i chwilę podsmażamy, aż zacznie pachnieć. Następnie wrzucamy paprykę, papryczkę chili i czosnek, smażymy razem około 3 minuty. Dodajemy pomidory z puszki, najlepiej Mutti, Cirio albo Italiamo. Te pomidory nie są kwaśne. Doprawiamy pieprzem, solą, mieszamy i dusimy pod przykryciem 7-10 minut, aż sos się trochę zredukuje i zgęstnieje. Czas zależy od tego, jak gęste są pomidory. Robimy 4 wgłębienia w sosie i do każdego wlewamy po jednym jajku. Ja najpierw rozbijałam jajka do miski i dopiero wtedy wlewałam. Na koniec doprawiamy jajka solą i pieprzem. Przykrywamy patelnię i dusimy około 5 minut, aż białko się zetnie, a żółtko zostanie lekko płynne. Po tym czasie posypujemy wszystko szczypiorkiem i czarnym sezamem. Wygląda pięknie i pysznie smakuje. Jeśli lubisz szybkie i domowe przepisy, zostaw lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Listę składników znajdziesz na końcu filmu i w opisie. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.